Hejka, dzisiaj działamy z Izą.
Cześć.
Jest z nami Karol Calik, mistrz strzyżeń.
Cześć.
Dzisiaj będziemy pracować na włosach kręconych. Włosy są kręcone, wysoko porowate, więc myślę, że jeżeli chodzi o kolor, to tutaj jest dość duże pole do popisu, żeby jakby odbudować te włosy. Nawet samym kolorem podziałać tak, żeby one wyglądały zdrowiej, bo one na dzień dzisiejszy są dość mocno uwrażliwione. Iza, powiedz nam proszę, co ty robiłaś z tymi włosami?
Wszystko, to już po prostu wszystko. No na pewno rozjaśnianie.
Mhm.
To było moje główny cel, bo ja uwielbiam być blondynką, lubię te blondy i
Ale dzisiaj nie będziemy tacy jaśni. Jesteś na to gotowa?
no wiem, tak, bo znaczy ja się trochę stresuję, ale tak.
Dzisiaj robimy ukłon ponownie. Ja bardzo lubię robić te ukłony w stronę natury, więc idziemy z Izą trochę bardziej w naturę, żeby ten kolor nie wyglądał na zasadzie jasnej peruki po tym, jak
Tak.
Iza sobie świeżo robi kolor, to sama gdzieś tam mówiłaś, że czujesz się jak w peruce, prawda?
Tak, że to jest taki 2 tygodnie, tydzień, póki się nie potrafi ciemno odrost, to ja się czuję taka sztucznie, naprawdę sztucznie.
Tak. Więc dzisiaj niwelujemy sztuczność, wprowadzamy większy trochę odrost.
Mhm.
Całość będzie przełamana refleksami, na pewno ciut ciemniejszymi, ale tutaj ciemny nie znaczy gorszy.
Ufam, ufam, ufam.
Jeżeli chodzi o strzyżenie,
Tak.
Super. Jeśli chodzi o cięcie, nie będziemy robić tutaj krótkich włosów, aczkolwiek chciałbym odświeżyć je na długości i przede wszystkim popracować w objętości z tyłu, ponieważ jak zobaczycie, odwrócę Wam do kamery, tak naprawdę tył wygląda mega płasko, są ścięte włosy w jednej linii, więc na pewno popracuję unosząc te włosy w górnej części, tak żeby one bardziej się skręciły, a nie będę jakby skracał już przodów, ponieważ tak jak zobaczymy, przody już mamy naprawdę krótkie, więc cały ten ciężar przerzucę bardziej do przodu.
co najważniejsze, Iza wygrała metamorfozę u Ewy na kanale. Ewa z okazji 70 tysięcy subskrypcji zorganizowała konkurs i właśnie tej przesympatycznej kobiecie udało się go wygrać.
Dziękuję. Tak.
Co cieszy zarówno mnie, jak i Izę, myślę, że Karola też.
Mnie przede wszystkim.
Oczywiście.
<laughs>
<laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Do zobaczenia.
Jesteśmy z powrotem, dokładnie. Iza, powiedz nam sama, jak się czujesz?
No to jest po prostu efekt, mówi sam za siebie. Cięcie jest fenomenalne, kolor jest przepiękny, no sam widzisz, jak bardzo jakby ochłodził się ten kolor, jak jest neutralny. Ja jestem zachwycona, chłopaki, no szapoba.
Jest niby neutralny, jednak pojawiają się na nim gdzieś tam złociste refleksy, co jest, no i zachowana natura.
Tak, tak. Pięknie, w świetle widać jeszcze lepiej.
Starałem się jak najbardziej załagodzić przejście między odrostem u Izy naturalnym, a tym, co się dzieje już pomiędzy. No i myślę, że efekt wyszedł.
No i wyszło, wyszło.
Jeżeli chodzi o strzyżenie, Karol?
Jeśli chodzi o strzyżenie, no to tak naprawdę trzeba było tylko podkreślić te piękne loki. Uniosłem je w górę i nadałem lekkości, ale też nie straciliśmy tej objętości w końcach, na czym nam bardzo zależało, więc myślę, że podkreśliliśmy jak najbardziej ten kolor strzyżenia.
Super. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie,
Super. Dzięki. Zachęcamy też do subskrypcji naszego kanału oraz kanału Ewy.
jeżeli chcecie być na bieżąco. No i do zobaczenia.
Dokładnie. Do zobaczenia, cześć.
Cześć!